Już mam z tej strony Kamerzysta Junior, a dzisiaj jest, są śmieszne filmiki. Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, bo jakby yy, bardzo się staram nad filmikami, a mam strasznie mało subskrypcji, łapek, a jeśli Wam się spodoba, mam nadzieję, że Wam się spodoba, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę i dzwoneczek, bo no, więc teraz będziemy zaczynać śmieszne filmiki. Też chcę Was powiadomić, że w trakcie filmików będę zatrzymywać i oceniać te filmiki, więc no, zaczynamy oglądać za trzy, dwa, jeden i start.
Look at him, he's just standing there. Little guy.
Dobra, ocenimy tamten film. Tamten film był jakby, nie wiem, o co w tamtym chodziło, bo tamten film nie był śmieszny, więc nie wiem, po co puścili tutaj do tego, bo tamten nie był śmieszny, a teraz oglądamy ten. Yy, I teraz tutaj jest znaczek subskrypcji, więc tutaj zostawcie subskrypcję, tylko że po drugiej stronie jest. Zostawcie suba, bo ta i dzwoneczek, i łapkę w górę, bo polecam, bo wtedy to nie boli i wtedy będę nagrywać więcej takich filmików. I napiszcie komentarz, jeśli Wam się spodoba, więc oglądamy dalej. Dobra, tam to było takie trochę jumpscare'owe, ale ja się nie wystraszyłem, ale było takie nieśmieszne, tylko takie trochę nudne, więc za niedługo jeszcze jeden puścimy, bo mamy dużo czasu. Ten film był trochę taki obrzydliwy i trochę jakby, jakby patrzcie na tą panią, jakby, jakby patrzcie na tą panią, jakby o co, patrzcie na to, co to jest, patrzcie na to. Ale jak wtedy widzieliśmy na tym filmiku, chyba pani się zaśmiała, więc nie wiem, ale chyba się zaśmiała.
你这个糟老头子坏得很。
To było niezbyt mądre ten film, ale dobra, obrzydliwe i w ogóle. W sumie trochę śmieszne było, ale nie aż tak.
Smith, this is for the bad grade you gave me.
God, Worli is coming. Don't fear. Worli is here.
Nie wiem, o co w tamtym filmie chodziło, ale spoko, spoko, ale nie wiem, o co w tamtym filmie chodziło. Jakby to jest po angielsku, jakby nie lubię za bardzo słuchać po angielsku, więc nie wiem, o co w tamtym, co oni tam mówili, co w tym było śmiesznego, tylko to było bardziej żenujące niż śmieszne. Tamto było śmieszne w sumie. Bolesne, ale śmieszne. Znam to uczucie, też kiedyś nadepnąłem na klocek. To było w sumie też śmieszne, ale nie aż tak bardzo jak poprzednie.
Yo, is that SpongeBob?
Dobra, w sumie to było śmieszne. <laughs> To było komiczne. Dobra.
嗯，我辣条呢？是不是你拿的？没有啊。嗯，
To w sumie to podbieranie chipsów było, to było na pewno ustawione, bo każdy by zauważył, że taki patyk, więc jakby to na pewno było ustawione i słabo zrobione. Więc to nie było śmieszne nawet. Każdy musiał to rozkminić, że każdy by zauważył ten patyk.
哎，我辣条呢？是不是你拿的？我没有。
Boo. Boo. Yes. Boo. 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 Boo.
Tam to było nieśmieszne i takie no po prostu sobie. Jakie, jakie wysz... I teraz jaki morał jest z tego? Nie siedźcie w telefonie, jak siedzicie na dworze. Mm, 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 mm.
David, what will you give me if
Ohydne, żenujące.
I put this in the trash can over
Dwa słowa.
there?
A big hug.
All right. Oh, <laughs> doesn't look like I'm getting that. Oh.
Nieprzemyślane tam to było, powiedzmy tylko. Nieprzemyślane. Dobra, to śmieszne było, ale też trochę żenujące. Jakby te filmiki, gdzie mają taki głos, jakby robią takie rzeczy, to jakby to jest żenowanie się nad sobą, bo później jakby wszyscy się śmieją z takich osób, jakby no, więc nie wiem po co. Ale dobra, nie zapomnijcie o subskrypcji, łapce w górze.
Hey, bud.
Wiem, znam to uczucie, Boże, jak się uderzysz w drzwi, to jest... I to jeszcze małym palcem albo kolanem, to już w internecie szukasz sobie grób normalnie.
Bud, go stand where the X is, and you're gonna have to duck, okay? And don't do that to your brother, all right?
<laughs> To było w sumie śmieszne. Tutaj daję siedem na dziesięć.
See? Now see what happens?
Tam to było nudne.
Hey, bud, why are you using your face to stop the helicopter blades? Just fly it around like normal, I guess. Does that feel good? I don't understand. What, are you trying to eat the helicopter blades? You can't, that's, don't do that. Hey,
Nudne.
bud, I hope you're wearing a seatbelt. Your mother and I are gonna get a churro. Do you want one? You know what, we'll get you one just in case.
Dobra, słuchajcie, wiem, że miało być jeszcze jeden, ale teraz akurat muszę już kończyć, więc ja się z wami żegnam. Za- Nie zapomnijcie o lajku w górze i subskrypcji pod moim, na moim kanale. Ja się z wami żegnam i eluwina. Elo.